Anna Sobanska. Przytul mnie, wróżko. Przytul mnie, wróżko. Wyczaruj życzliwość. Niektórzy zbłądzili, nie wiedzą, czym jest miłość. Smutek zalewa dziś pejzaż łez za oknem. Nie rozumiem świata. Oczy mam wilgotne. Przytul mnie, wróżko. Niech nienawiść zniknie. Nie mogę na to patrzeć. Wszędzie kłamstwa. Przykre. Dokąd wszystko zmierza? Gdzie podział się człowiek? Jak odzyskać spokój? Może ktoś mi powie? Przytul mnie, wróżko. Już nawet niebo płacze. Obiecaj mi, proszę, że szczęśliwy kraj zobaczę. Że ludzie się obudzą, że brat spotka się z bratem, że wojna będzie słowem poza nami, poza światem. Obiecaj mi, wróżko, że kamień zmienisz w serce. Tylko o to cię proszę. Miłości trzeba nam więcej. Czytał Bogdan Dmowski.